Ach, Palionowo. Miło je wspominam. Po jego zakończeniu każdy poszedł w swoją stronę. Brakowało mi tych naszych wspólnych przygód. Ale gdy w życiu czegoś brak, życie samo chce uzupełnić brakującą lukę. Tak było i w tym przypadku. Znalazłem miejsce, w którym spędziłem jakiś czas. Namiot i ognisko wystarczało, bym czuł się bezpiecznie. Lecz pewnego razu nawet w takim miejscu dotarł do mnie pewien list. A napisane w nim było tak. Z radością chcemy zaprosić cię do wielkiego domu, w którym będziesz mógł przeżyć przygody, jakie tylko będziesz chciał. Nie bierz ze sobą nic, tylko dobry humor i energię. Wszyscy już są gotowi i czekają na ciebie. Nie może ciebie zabraknąć. Czas jest ograniczony. Musisz tu być jeszcze dzisiaj. Mamy nadzieję, że do zobaczenia. Podpisano wariatkowo. Nie mogłem czekać. Zabrałem to, co mi jest potrzebne i wyruszyłem w podróż. Biegłem ile sił w nogach. Płynąłem, biegałem, skakałem. Była bowiem nadzieja, że właśnie w tamtym miejscu czekają moi przyjaciele. Nie mogłem pozwolić, by kolejne przygody mnie ominęły. Czekaj, czekaj, stop, stop, stop. Po co ja buduję takie emocje? Przecież to jest pozytywny odcinek. Słuchajcie, było weselej. Było, no już wam mówię, jak było. Było wesoło. Gdy dotarłem na miejsce, zobaczyłem ogromne miasto. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze nigdy w swoim życiu. Czułem, że to dopiero początek moich wielkich przygód. Ulica za ulicą, dom za domem. Wszystko było piękne. Nie mogłem uwierzyć, że takie miejsce istnieje. I pomyśleć, że tak długo żyliśmy, będąc atakowani przez złe osoby, podczas gdy miejsce spokoju było tutaj i czekało, aż je odnajdziemy. Nagle moim oczom ukazał się ten wielki, biały dom, w którym czekali właśnie oni. Dave i Bzyku. Nigdy nie cieszyłem się bardziej na czyjś widok. Czułem, że to początek czegoś nowego. Wariatkowo, sezon pierwszy.